Yo.
What's up?
Laptopa zajeba.
Ein Vorführen durch eigene Arbeit, durch eigenen Fleiß, eigene Entschlossenheit, eigenen Trotz, eigene Beharrlichkeit.
Jutro znowu będzie pomidorowa, zrobiona z rosół z wczoraj. Wielki gar stoi w kuchni, no zobacz, trzeba zjeść.
I'm in love with the coco.
Ulepimy dziś bałwana. No chodź, zrobimy to.
Zamknij mordę.
Pierdol, pierdol, ja posłucham.
Ona czuje we mnie biedę, to wpierdalam pasztet z chlebem.
O kurwa!
Weź daj spokój, Halina, taki syf, kurwa.
Ty bezsensowna parówko z płetwami, ty!
Specjalnie nie goliłam nóg, żeby być grzeczna.
プリプリプリプリすごくでっかいギガプリ。
No dupę masz średnią, płaską jakąś. No ale cycki. Mua.
Fajne masz piścisko, te byś miała ślisko. Kutas mój pachnący niczym kwiat.